Cześć, siemanko, witajcie. <clears throat> Witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj głęboszujemy, a dokładnie to robimy pługiem dłutowym po kukurydzy. Ostatnia praca w tym roku w polu. Robimy tak, jak robiliśmy po grochu, jak i po prosie, na około 30 cm. Zabiegi wcześniej wykonywane. Zabiegi. Prace. Najpierw robiliśmy mulcherem, potem robiliśmy talerzówką, żeby lekko ziemię zmieszać ze słomą, a teraz robimy pługiem dłutowym. Mamy godzinę 18:45. Robię od godziny około 15:30, 15. Już trochę zrobiłem. 7 hektarów dzisiaj zrobiłem. Prędkość, z jaką jeździmy, 9,5 na godzinę. Wychodzi nam 2,7 hektara na godzinę, ale wiadomo, że tyle nie wyjdzie, bo w rzeczywistości uwrocia, nawracanie i wszystko. Dzisiaj jeszcze jedno pole mam zamiar zrobić, 2 hektary. Tutaj mi zostało ile 60-70 arów jakoś. No i jutro będę robił dalej. Nie wziąłem kamery, bo się ładowała wcześniej i tata mi na pole przywiózł. Więc mówię, zacznę od razu dzisiaj vloga, żeby z 2 dni coś było. Na jutro mi zostanie z 20 parę hektarów, jak nie więcej, nie wiem dokładnie ile. Ciągnik zużywa 59-60% mocy silnika. Spalanie od 10 do 12 litrów na hektar. No nawet skacze ponad 12. Spalanie według mnie ok. Robiłem jeden kawałek, no to wiadomo, ciężej miało, to tam 15 pokazywało nawet. Ale wszystko zależy od pola. Tu jest ładna ziemia, lżejsza niż tam, gdzie 15 pokazywało.
Tak jak widać, takie coś zostaje na zimę u nas. I na wiosnę wjedziemy tą uprawką, tą 6-metrową, co jest zasypana w kukurydzy. Jak ktoś nie widział, to zapraszam na mojego TikToka, Michu Rolnik 270 albo Rolnik ze Świętokrzyskiego. Bo wiele osób się zastanawiało, dlaczego zasypujemy agregat na zimę. A odpowiedź jest prosta, ponieważ nie chcemy, żeby maszyna stała na dworze przez całą zimę, a nie mamy za bardzo miejsca w halach. Bo a to proso, a to pszenica, a to kukurydza, a to groch. Odpady z prosa jeszcze leżą na jednej części. No i szkoda po prostu, żeby maszyna stała sobie na dworze. Talerzówkę też pewnie postawimy gdzieś na pryzmie, żeby sobie pod daszkiem stała. Ktoś tam mówił, że przecież można odstawiać i przestawiać, no ale odpinać od ciągnika, przestawiać wszystko to też schodzi. Także witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy 19 października. Wczoraj mieliśmy 18, bo wczoraj zaczynałem nagrywać vloga. Mamy godzinę 12:30. Wstałem, dotankowałem AdBlue do pełna. Zrobiłem pole koło gospodarstwa i przyjechałem robić dalej. Mam nadzieję, że skończę dzisiaj wszystko robić, a jeszcze trochę zostało. Tempo pracy to jest 2,3 hektara na godzinę. No i tak, kukurydza skończona u nas. Mamy jeszcze 6,5 hektara w poniedziałek skosić u znajomego i mu to wysuszyć. I będzie sezon zakończony. Bardzo wcześnie w tym roku. Październik i po robotach w polu.
Jak z tamtego roku zdjęcia patrzyłem, to 19 październik to nawet jeszcze w połowie u siebie nie byliśmy. A dzisiaj koniec. Dzisiaj będzie koniec. Robimy na tą samą głębokość co wczoraj, około 30 cm. Praktycznie wszystkie pola zostały w tej drodze tutaj. Tam. Tam jest jedno, tam są dwa i tam jest jeszcze jedno. Tam z tyłu. Kawałek dalej jeszcze jest, muszę skończyć ze wczoraj, bo nie skończyłem wczoraj. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, co tak pika w ciągniku, to jest to HMC. Takie coś. O. Mam tutaj ustawione pod ten przycisk na joysticku tutaj poniżej podnoszenie i włączanie systemu kierowniczego. Czyli że nie muszę kręcić kierownicą, tylko robię pół obrotu na przykład i mam skręcone, mam max skrętu. Fajne to jest, ale trzeba się przyzwyczaić do tego, jak dawałem znajomym jeździć ciągnikiem, to dojeżdżali na uwrocie, nawracają i kręcą tą kierownicą, a tu kawałek się skręci i skręt jest cały. No ale tak samo jak na przykład wakacje uznajmy, przesiadki z ciągników na ciągnik i nagle New Hollandem, dużą Valtrą, tam trzeba nakręcić, a tu się wsiądzie nagle i kawałek się skręci kierownicą, a ciągnik od razu skręci na maksa. Spalanie to jest około 10-12 litrów na hektar. Ciągnik sobie trzyma obroty takie, jakie on sobie dopasuje. Czyli w tym momencie jest 1200 obrotów przy prędkości 8 na godzinę. No wiadomo, jak będzie miał ciężej, uznajmy, no to sobie zwiększy obroty.
Mamy pół zbiornika paliwa. Komputer pokazuje, że na 27 hektarów powinno starczyć. Także możliwe, że uda mi się nie dotankowywać paliwa. Mamy godzinę 16:55. Na poprzednim polu, co mnie widzieliście, skończyłem robić to pole. Wróciłem do domu, zjadłem i wyczyściłem filtry w ciągniku. I pojechałem dalej w pole, skończyłem jedno pole. Tam 2 hektary jest. Wczoraj zacząłem około godziny 20 i dzisiaj je kończyłem. I teraz jesteśmy na kolejnym polu. Jeszcze trochę zostało. Raz, dwa, trzy, cztery pola jeszcze oprócz tego. Każde po 2 hektary, jedno prawie 3,5. Chciałbym to dzisiaj zrobić. Mam nadzieję, że uda mi się do 22. Miejmy nadzieję, że nic się nie stanie, bo obiad zjadłem. Bo jesteśmy akurat na takim polu, gdzie może się coś stać. Bo tam przy końcu to widzieliście tą hałdę ziemi z gruzem. Tam były kiedyś budynki, drzewa rosły, wszystko i to powycinaliśmy. No i wyciągają się kamienie, coś. Ostatnio jak talerzowałem studnię, którą zasypaliśmy, odkryła się. Padłem ciągnikiem w nią. Miejmy nadzieję, że nic się nie wydarzy na tym polu. Na tym polu słomy jest trochę więcej po głęboszu, gdyż ponieważ zmulczerowałem to i w ten sam dzień to talerzowałem. Nie czekałem, żeby leżało. Teraz mogę powiedzieć, że zrobiłem błąd, bo jak widzę pola, na których leżała ta słoma faktycznie długo i po mulczerze, i po talerzówce, dużo ładniejszy efekt jest. Pewnie będziecie widzieć na nagraniu poprzednie pola, mniej słomy jest.
Plon w tym roku kukurydzy 12 ton mokrej wyszło nam. Tej i tej odmiany, co kosiliśmy. Mówię na poprzednich filmach o odmianach, jakie mieliśmy i które kosiliśmy. LG 31250 i LG 32250. Ta 31250 jest drobniutka, a ta 32250 troszkę jest grubsza. Jesteśmy na kolejnym polu. Mamy godzinę 18:30. Byłem przed chwilą w domu dotankować 50 litrów awaryjne. Jakby miało braknąć, żeby na rezerwie nie jeździć. No i prędkość za duża. Pomyliło mi się. Żeby nie jeździć na rezerwie. Tutaj mamy dwa pola. Tam dalej mamy jedno. No i w stronę Opatowa jest następne. Mam zamiar to dzisiaj zrobić wszystko oczywiście. Mamy 18:14 teraz. Jestem dobrej myśli, że uda mi się to zrobić. No i jesteśmy na ostatnim polu, mamy godzinę 20:30, zostało nam około 4-5 przejazdów. 20, a które powiedziałem?
20.
Dobra, 22:30. Robimy ostatnie pole w tym sezonie. Będzie fajrant. Jest ze mną kolega Mati Roll TV na YouTubie, tak jest.
Witam, pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Przyjechałem w odwiedziny case'em pojeździć, popatrzeć, jak idzie.
Dokładnie tak.
Może się kupi u siebie takiego.
<laughs> Oby, oby.
O. Zobaczymy, jakie będą plony. Jak będą ładne, to się kupi.
Paliwa jeszcze mamy, prawie rezerwa. Jak zatankowałem, dogrywałem wam, było chyba pół zbiornika. Znaczy, że paliwo to samo rośnie w tym ciągniku. Prawie mieliśmy pod rezerwą, nagle dojechaliśmy na jedno pole, a tu prawie pół baku. <laughs> No wiadomo, jeździmy po polu, buja ciągnik, to czujnik inaczej też to łapie.
Trochę kurzu zdarła wycieraczka.
I szybę porysowała przy okazji.
Bo przy okazji.
Skończymy pole, musimy otrzepać agregat, głębosza znaczy. No i do domku. Tak jak mówiłem już wcześniej, mamy jeszcze w poniedziałek do skoszenia 6,5 hektara kukurydzy u znajomego. Wysuszymy to i będzie koniec sezonu. Może jakiegoś vloga z mycia maszyn też nagram. To się zobaczy. Ale wstępnie jest to ostatni film na kanale. W tym roku bynajmniej.
Odcinek nagrywany na wizji. Prowadzimy live'a na TikToku, u mnie na koncie przy okazji.
Dokładnie tak.
Pozdrawiamy z live'a wszystkich serdecznie. Wszystkich widzów też.
Także tak, my kończymy to pole. Uciekamy do domku. Mam nadzieję, może nagram w poniedziałek jeszcze jakiegoś vloga ostatniego, bo tak niedosyt czuję. Także na razie, siemanko, trzymajcie się, do następnego.
Do następnego.